Czy wyciskanie na ławce poziomej sztangi jest najlepszym ćwiczeniem, jeśli zależy Ci na rozbudowie Twojej klatki piersiowej? Oczywiście wielka klata jest priorytetem dla większości mężczyzn uczęszczających na siłownię i nic w tym dziwnego. To ćwiczenie jest tak logicznym wyborem w kwestii rozbudowywania tych naszych cyców, że to nawet nie podlega żadnej dyskusji. Ale jednak są tu pewne rzeczy, na które należałoby zwrócić uwagę. Pierwszym oczywiście będzie staż treningowy. O ile te osoby średnio zaawansowane i zaawansowane będą czerpały naprawdę duże benefity, bo będą potrzebowały wysokiej intensywności, a na sztangę jest dużo łatwiej załadować większe obciążenie niż na przykład hantle. O tyle dla osób, które rozpoczynają swoją przygodę z siłownią, to wyciskanie wydaje się nie najlepszym pomysłem, gdyż jest naprawdę trudne technicznie. To nie jest tak, że położysz się tylko na ławeczkę, łapiesz gryf w łapy i napierdzielasz. Reasumując, to wyciskanie niewątpliwie świetnie jest w stanie rozbudować naszą klatkę piersiową, jednak nie dla każdego będzie ono idealne i jeśli jesteś osobą początkującą, dużo lepszym rozwiązaniem dla Ciebie będą hantelki. Dużo lepszym i bezpieczniejszym. Zadbaj o podstawy, a jak już je będziesz miał ogarnięte, wtedy wbijaj na ławeczkę i napierdzielaj tą sztangą jak szalony. Na dziś z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Cześć!